Dzień dobry, witam, witam Państwa serdecznie. Niezwykle miło i przyjemnie jest tu dzisiaj przed Państwem wystąpić. Na początku, jeśli rozmawiamy o kontekście doświadczeń klienta, warto sobie odpowiedzieć, dlaczego te doświadczenia są takie ważne. I wydaje mi się, że najlepszą i najbardziej syntetyczną odpowiedzią będzie tutaj zacytowanie Briana Solisa, współczesnego antropologa cyfrowego, który jakby odpowiada, dlaczego one są ważne. Dlatego, że to, co ludzie czują, pamiętają o twojej marce, zaczyna się i kończy doświadczeniem, które im dostarczasz. No i żeby w tych doświadczeniach dobrze się poruszać, dobrze się nawigować i też mieć na nie wpływ, potrzebna jest mapa. No i do dyspozycji mamy tutaj konkretny rodzaj mapy. Jest to mapa podróży klienta, Customer Journey Map. Jej charakterystycznym elementem jest ta linia emocji, która charakteryzuje to, jak, jak klient się czuje na różnych ścieżkach mapy. Ale kluczowym, kluczową właściwością jest to, że jest to bardzo mocne narzędzie, które pozwala organizować biznes skoncentrowany na, na kliencie. Po co tworzyć takie mapy? Dlaczego się tym, tym zajmować i je doskonalić? Po pierwsze, mapa ta daje wspólne i powszechne zrozumienie doświadczeń, które nasi klienci w kontakcie, w kontakcie z naszą marką przechodzą. Po drugie, jesteśmy dzięki niej w stanie odnaleźć te miejsca, gdzie te doświadczenia są, są słabsze i, i udoskonalać je. No i po trzecie, jest też niezwykle fajnym elementem do tego, aby pobudzić innowacyjność w naszej firmie i starać się dodawać nowe elementy w ścieżce klienta. Jak stworzyć mapę? Ze względu na, na czas tutaj w ogromnym skrócie powiem tylko, że, że zaczynamy zapewne od wyboru celu, po co robimy, jaki fragment tej podróży klienta projektujemy, mapujemy. Określamy personę, czyli ten, ten typ klienta, którym jesteśmy najbardziej zainteresowani, i budujemy scenariusz podróży. Tutaj Państwo, jak, jak jesteście na tej sali, te elementy wydaje mi się, że błyskawicznie jesteście w stanie opanować. Natomiast Tym elementem mapy, który daje najwięcej, największą wartość, to jest ten aspekt odkrywania tych doświadczeń realnych klientów. Jak się to robi? Poprzez zbieranie informacji. Skąd te informacje? Przede wszystkim z wywiadów, z rozmów z klientami, z obserwacji, jak oni reagują, jak zachowują się w danej ścieżce, ale też każda organizacja ma mnóstwo informacji wewnątrz. To są działy wewnętrzne, to są sprzedawcy, to jest contact center, który na co dzień rozmawia z klientami i wie i zna ich odczucia. I to pozwala dalej wytyczać, wytyczać ścieżkę emocjonalną i generować tak naprawdę pomysły zmian, które mają czynić organizację bardziej klientocentryczną. W dalszej prezentacji chciałem, w dalszej części chciałbym się skupić właśnie na tych doświadczeniach, co się dzieje, jeśli, jeśli podejmujemy wysiłek do tego, aby je zebrać. No i przytoczę tutaj parę, parę, wydaje mi się, ciekawych przykładów, które mogą być inspiracją i też, też pokazać kierunki zmian. Wciąż takim elementem, który często występ, jest powszechny w, w branży leasingowej, jeśli chodzi o proces zakupowy, jest to, że tym pierwszym punktem styku z informacją o finansowaniu jest wizyta w salonie. No i okazuje się na przykład, że w jednej z sieci salonów ten proces wygląda w ten sposób, że po rozmowie z, z doradcą, z dealerem, który konfiguruje samochód, jeśli chodzi o finansowanie, jest on odsyłany do innej osoby, z którą może rozmawiać o finansowaniu. No i jest wyposażany w wydruk konfiguracji pojazdu. No i kluczowym elementem jest żółta karteczka, która informuje o rabacie. I tak, tak wyposażony trafia, trafia do biurka kolejnej osoby. No i ta żółta karteczka mogłaby wzbudzać jedynie uśmiech na twarzy, ale jeśli stykamy się już z kolejką i z koniecznością poczekania jeszcze, jeszcze chwilę, no to te wrażenia i odczucia mogą ulec, ulec zmianie. No a jeśli by zapytać klientów, czego oni oczekują, no to tutaj zapewne pojawi się chęć tego, aby rozmawiać z tą jedną osobą, z którą konfigurujemy auto, aby ona też przedstawiła ofertę, ofertę finansowania.
Przechodząc dalej, jeśli mówimy o porównywaniu i wyborze, wyborze ofert, no to tutaj wciąż króluje przekazywanie i przesyłanie tych informacji w postaci plików P D F. No i klient może tutaj trafić na taki nieprzyjemny moment, gdzie mając zestaw takich plików nie jest w stanie na pierwszy rzut oka zidentyfikować, która firma leasingowa mu je przedstawiła, a ani też jakie są szczegóły, szczegóły w środku. No a w środku też możemy z-, znaleźć różne ciekawe przykłady, na przykład drugi, drugi wariant kalkulacji dodany, dodany długopisem. Jeśli to zestawimy jeszcze z, z tym, czego tak naprawdę klienci nie lubią w, w procesie zakupowym, czyli brak szczegółowych informacji na temat opłat albo trudność w ich znalezieniu, no to wrażenia i do, doświadczenia klienta są, powiedziałbym, dosyć, dosyć nerwowe. No i tutaj z, z tą informacją można powiedzieć, że współgra statystyka, która wskazuje na to, że preferowana forma kontaktu na etapie zapytania ofertowego i, i kalkulacji to jest kontakt, kontakt osobisty. Wypełnienie formalności, kolejny etap na tej, na tej naszej ścieżce. No i tutaj również w branży dosyć popularne wciąż są formularze papierowe. No ale jeśli jest taki formularz, ma aż jedenaście stron, no to nie jest to zbyt miłe wrażenie. No i jak ten proces wygląda dalej? Tak, wypełnienie, te, ten formularz trzeba sobie wydrukować, wypełnić, podpisać, no i pewnie podążając zgodnie z wszystkimi procedurami, dostarczyć osobiście doradcy. Doradcy tutaj oczywiście idą, idą na rękę i pozwalają przesyłać sobie zdjęcia podpisanych formularzy. To jest ok, o ile przewidują to wszelkie procedury. Gorzej, jeśli te informacje są przekazywane na prywatnym koncie WhatsAppowym doradcy. No ale mamy też dobre przykłady. Tymi dobrymi przykładami są formularze, do których można, można trafić przez przesłany w ofercie link, czy wprowadzając numer oferty. Ale tutaj też rozmawiając i, i prowadząc wywiady z klientami też można dotrzeć do i, i zaobserwować takie momenty, w których to doświadczenie jest na przykład ciężkie ze względu na język, który mówi o jakiejś kaucji wliczonej, wliczonej w ratę, o której klient nie ma, nie ma pojęcia.
Idźmy dalej do zawierania umowy. No i tutaj również rozmawiając z prawdziwym, z prawdziwym klientem, porównując informacje zebrane od wielu, może okazać się, że tak naprawdę ten proces podpisania umowy osobisty nie jest tak trudny i nie stanowi problemu dla, dla klienta, szczególnie jeśli jest to moment odbioru, odbioru pojazdu. No gorzej, kiedy trzeba tą umowę podpisać, podpisać wcześniej i jeszcze dotrzeć do, do doradcy z jakiejś dalszej, z dalszej miejscowości. No i mamy oczywiście jeszcze weksel grozy i duże oczy klienta, kiedy jest mu podsuwane. Kwalifikowany podpis, podpis elektroniczny. No, wydawało się to przez, przez pewien czas takim, takim remedium na ten proces zdalny. No ale tutaj również statystyki i ci klienci, którzy nie korzystają z, z podpisu kwalifikowanego, który w Polsce jest tym, który umożliwia zawieranie umów leasingowych, no też wskazuje, że, że klienci mają różne opory, tak, związane z kosztami, związane z przyzwyczajeniami, związane też z obawami o to, że nie będą w stanie się tym, tym sprawnie posłużyć. No i tutaj z, z zazdrością możemy sobie popatrzeć w kierunku naszych południowych sąsiadów i nie jest to Słowacja, a, a Austria, dlatego że końcem tamtego roku wprowadzono tam rządową usługę I D Austria i w skrócie można by to podsumować, że jest to nasz mObywatel, ale z jedną dużą przewagą, dlatego że tam każda osoba, która, która posiada profil i tożsamość cyfrową, posiada również certyfikat pozwalający składać, składać podpisy kwalifikowane. Powszechność, dostępność i zaznajomienie się ludzi właśnie z, z tym rozwiązaniem no jest tutaj ogromnym, ogromnym atutem. No i co? No w Polsce możemy chyba bardzo mocno tylko trzymać kciuki, żebyśmy też doszli do, do takiego, do takiego momentu. No i odbiór przedmiotu, tak? Co jest najbardziej tym niepewnym momentem w odbiorze, w odbiorze przedmiotu? No to, co się dzieje przed, czyli oczekiwanie. I, i tutaj możemy się spotkać z informacją zwrotną od naszych klientów, że oni oczekując nie mają żadnej, żadnej albo bardzo ograniczoną informację, co się dzieje, jak ten proces, proces się toczy. No i myślę, że możemy tutaj zerknąć i zainspirować się tym, na co klienci zwracają uwagę, co im się bardzo podoba, chociażby system powiadomień w, w InPoście, gdzie dodatkowo mamy, mamy postać mata, który dodaje do tych automatycznych informacji taki ludzki, ludzki pierwiastek. Jeśli chodzi o sam, sam odbiór, No cóż, no nie ma tutaj chyba nic, nic więcej do dodania. Gwiazdka przychodzi w kwietniu. Natomiast tym, tym krokiem, który pewnie spina cały ten proces zakupowy w tej ścieżce, no jest to aktywacja dostępu do portalu obsługowego. No i tutaj również można przytoczyć anegdotyczną sytuację, gdy, gdy jedna z, z organizacji po prostu popełniając błąd w instrukcji, którą przekazywała klientom, powodowała to, że, że klient nie mógł się zalogować. To pierwsze logowanie wymagało w niektórych przypadkach kontaktu z, z infolinią. No i tutaj ten nastrój na pewno mógłby być pogorszony. Ze względu na, na czas nie będę tutaj przytaczał jakichś kolejnych przykładów. Myślę, że Państwo, robiąc takie mapy i przechodząc przez ten proces e, e, odkrywania tych doświadczeń, ich zbierania, oceniania i ewaluacji, e, znajdziecie sporo, sporo ciekawszych elementów. Natomiast chciałbym się skupić na takiej chyba jednej, e, jednej poradzie, e, czego nie robić e, z mapą podróży, podróży klienta. E, Tutaj można to skwitować w ten sposób, że zbyt często zdarza się tak, że ta mapa stworzona przez zespół wspaniałych ludzi, masa informacji, jest ona tworzona w jakimś punkcie czasu i jej koniec jest taki, że wybieranych jest kilka, kilka najciekawszych projektów, one są realizowane, tam, tam energia jest, jest kładziona w największym stopniu, natomiast sama ta mapa ląduje w, w dolnej szufladzie czyjegoś biurka. Jeśli faktycznie wasza organizacja ma być klientocentryczna, to tutaj trzeba tą mapę utrzymywać, wracać do niej, poprawiać elementy, które, które na niej występują. Z mojej strony to, to wszystko. Zapraszam oczywiście do, do kontaktu, jeśli będziecie Państwo mieć potrzebę związaną z tworzeniem takiej mapie, mapy lub realizacji konkretnych, konkretnych usprawnień. Zapraszamy, zapraszamy do kontaktu. Dziękuję.